Dzień dobry. Zapraszam do salonu specjalistycznych rozwiązań logistycznych OSPRZET ORD. Dziś zaprezentuję mobilny wymieniacz palet Samson typ MPT. Jeśli procesy w Waszej firmie wymagają przekładania towaru z palety na paletę, a częstotliwość tych procesów jest wysoka, warto pomyśleć o ich zautomatyzowaniu. Mobilny wymieniacz palet Samson jest banalnie prostą maszyną, która podjeżdża pod ładunek, świetnie sprawdza się przy przepakowywaniu kartoników, worków, ale nie tylko. Maszyna jest bardzo bezpieczna. By chwycić oraz przechylić towar, operator musi wcisnąć jednocześnie dwa przyciski. Teraz przechodzimy do procesu obracania. Obrót jest manualny, następuje w bezpiecznej pozycji dla operatora i nie wymaga żadnej siły. Ogromną zaletą mobilnego wymieniacza palet Samson jest fakt, że można go przemieszczać i wykonywać procesy w różnych punktach w magazynie. Ta cecha dodatkowo zwiększa wydajność pracy. Jeśli przekładamy wiele jednostek towarowych, na przykład kilkadziesiąt kartoników z palety na paletę, warto wtedy zastosować ścianki boczne. Ścianki ochronne zapobiegną ewentualnemu wypadnięciu kartoników podczas procesu wymiany. Dodatkowym ułatwieniem i usprawnieniem procesu przepakowywania jest zastosowanie blokady palety, która sprawia, że przepakowywanie towaru z palety wyjściowej na paletę docelową angażuje zaledwie jedną osobę i zajmuje kilkadziesiąt sekund. To idealne rozwiązanie, kiedy liczy się czas, ergonomia i bezpieczeństwo pracy. Wymieniacz jest zasilany przez bezobsługową baterię. Najprostsze ładowanie poprzez wbudowane gniazdo w maszynie oraz gniazdo sieciowe 230 V. Jeśli przepakowywanie towarów z palety na paletę ma miejsce w Waszej firmie, zapraszam do kontaktu. Przygotujemy odpowiednią analizę korzyści oraz zwrotu z inwestycji. Zapraszam także do odwiedzenia naszej strony internetowej, na której znajdują się różne inne ciekawe rozwiązania. Dziękuję i do zobaczenia.